Rosjanie wymusili na Putinie agresję na Ukrainę. Popierają imperialistyczną agresję Rosji na Ukrainę, choć sami nie chcą na froncie walczyć. Rosjanie uważają, że nie mogą pozwolić Ukrainie na niepodległość, bo gdyby Rosja pozwoliła Ukrainie na niepodległość, inne zniewolone przez Rosję w ramach Federacji Rosyjskiej narody też mogły zapragnąć by niepodległości, a w konsekwencji Rosja mogłaby się rozpaść i stałaby się małym, słabym krajem, który padłby ofiarą e, innych imperiów. Według Rosji nie można oddać Ukrainy Zachodowi, bo Zachód użyje Ukraińców do walki z Rosją. Dlatego Rosja musi zostać wcielona do e, Rosji. Takiej samej argumentacji wobec Polski zaczną używać Rosjanie, gdy całkowicie podporządkowują, podporządkują sobie Ukrainę. Podczas gdy dla Polaków Ukraina to dla odrębny kraj i naród, Rosjanie uznają Ukrainę za część Rosji, Ukraińców za część narodu rosyjskiego. W rosyjskim sposobie myślenia nie mieści się to, że Polacy pomagali Ukrainie bezinteresownie. Rosjanie wierzą, że tak zwani Ukraińcy to w rzeczywistości ro- Rosjanie błędnie uka- uznający się za rzekomych Ukraińców, których trzeba wyzwolić z zachodniej okupacji, której forpocztą jest Polska, która ma mieć chęć odbudować swoje imperium, czyli włączyć Ukrainę do e, państwa polskiego. Jednym z celów propagandy rosyjskiej jest skłócenie Ukraińców z Polakami. Propaganda rosyjska kierowana do Ukraińców głosi, że Ukraińcy są zagrożeni przez polski imperializm. Rosjanie wciskają Ukraińcom kit, że Polska ma plany agresji na Ukrainę. Propaganda rosyjska skierowana do Polaków głosi, że zagrożeniem dla Polaków jest ukraiński nacjonalizm. I oczywiście nie możemy tutaj, to wcale nie oznacza, że ja tutaj neguję jakieś zbrodnie nazistów ukraińskich na Polakach w, na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Według rosyjskiej propagandy w dwa tysiące czternastym roku władzę na Ukrainie przejęła junta na usługach Zachodu, po czym napadła na Donbas, co zmusiło Rosję do wkroczenia, by ratować mieszkańców Donbasu przed tą juntą. W rosyjskiej propagandzie Ukraińcy nazywani są nazistami. A przypominam, że dokładnie tak samo nazywani byli akowcy po drugiej wojnie światowej, kiedy Polska była okupowana przez Rosję i w imieniu Rosji Polską zarządzali komuniści wiadomego pochodzenia. Akowcy, Narodowe Siły Zbrojne, wszyscy polscy patrioci, którzy nie chcieli rosyjskiej okupacji, byli nazywani faszystami, nazistami.
Więc nie ma w tym nic nowego. Zdaniem Rosji Białorusini i Ukraińcy wraz z Rosjanami należą do jednego narodu rosyjskiego, którym powinna władać kto? Moskwa. Rosje, rosyjska propaganda twierdzi, że naród ukraiński to wymysł Polaków i Austriaków. Ludzie określający się Ukraińcami e, są przez Rosjan określanymi mianem zdrajców Rosji. W opinii Rosji Ukraina jako państwo nie ma racji bytu. Rosja neguje istnienie narodu ukraińskiego i ukraińskiego patriotyzmu. Absurdalna wiara w nieistnienie ukraińskiego narodu jest wśród Rosjan powszechna. Rosjanie nie wierzą, że Ukraińcy mają poczucie własnej tożsamości narodowej i poczucie własnej odrębności, patriotyzmu. Według Rosjan Rosja będzie imperialna albo nie będzie jej wcale. Bez Ukrainy w składzie Rosji Rosjanie nie wyobrażają sobie istnienia Rosji imperialnej, bo mityczne początki Rosji to według Rosjan Ruś Kijowska należą, leżąca obecnie na terenie Ukrainy.